Lawek.
Jestem.
Ja, a ja live'a już prowadzę. Czekaj, ja se muszę najpierw wyszukać, skopiować linka, to tak na spokojnie wszystko. Wyciszam se live'a oczywiście. O Jezu, co ja robię. No i dobra.
Jestem, gramy? Czy nie?
Czy razem gramy? No.
No jak chcesz, to nie.
Nie no, razem, razem.
A jak chcesz.
Razem, bo sam to się wywalam po pierwszym. Jak sam gram. Czekaj, ja mam dwie wiadomości do wysyłania na czacie.
No spoko.
O rekru do klanu i o live. No i dobra. Rekru do klanu, bla bla bla, jakieś takie. Kurde, set, set. Ej, ty chodzisz z zapasówką setem?
No. Różnie, raz mam, raz nie mam, różnie, a co?
Nie, tak z ciekawości, czy ja też zakładać, czy nie. Jak mamy się klan.
Jakby nie polecam ci to zbrać, zależy, bo ja jak dużo, ja czasami ja się nie wklejam w takich mocnych typów. Ale no, przeważnie mam, ale zdarza się, że nie mam. Dobra, chodź, chodź cofnąć cztery.
Czekaj, bo ja taki ziomek szuka klanu, to ja mu
Tylko weź sobie deski i kobłęby.
B cztery.
Weź sobie deski i kobłęby, bo się przydadzą. O, klanotopki w końcu wrócił do żywych. O, Kubiksa, mój misiaczku. O, niu, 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 mam.
Tutaj są takie...
No. Do budy, do budy, już, do budy. O kurwa, zawodnik do diabła.
A skąd wziąć drewno?
Mhm, mhm.
To trzeba kupić drewno, co nie?
No tak, za zielone monety, czyli za darmo. Jak są wszystkie przydatne.
To jest szmaragdowe?
No co za gówno, te zielone.
Czekaj, bo ja jestem jakiś cofnięty.
Nie wiem jakiego to są.
Jestem jakiś zacofany w rozwoju. Ta, to jest szmaragdowe.
A. A chce ktoś zarobić pięćdziesiąt mil- miliardów?
Ja, ja chcę, ja chcę.
W jaki sposób?
Jestem chętny.
Wbijacie na inny serwer, oddajecie mi killa, proste, proste.
Jaki? A nie, zależy jaki.
Flame Hub, znasz w ogóle?
Nie.
To ja znam, y, dobra.
Nie. Pewnie jakiś kamerski wtedy dosyć.
Co mówisz?
A jaki tryb?
Sky.
Y, dobra.
Nie znam. Nie chce mi się tak szczerze bijać.
Nie chcesz pięćdziesięciu miliardów?
Ja chcę, ale najpierw ty dajesz, ja wchodzę.
A.
Ja tam nie gram, ja tam nie potrzebuję, mogę, jak chcesz, to mogę ci oddać.
Yy, dobra, teraz mi pajac na nick Young Podłoga Bobix, jak ci tam wchodzę, daję ci killa. Proste. Nic ciężkiego. A ja nie skamuję.
Ja mogę ci w sumie dać teraz i ty mi później pejniesz. Jak nie pejniesz, to chuj, jaka sobie. Jak mnie oskamujesz, ja i tak tam nie gram, nawet nie wiem, co to za serwer. No, piesku.
Czekaj. Piesek, piesek.
Piesku, piesku. No nie wiem, tylko mam ziomka, któremu na jednego strzała minus pięć serc zajebałem, no i... No i do budy, no do budy, do budy, do budy, już do łóżka, do spania.
Czekaj, bo ja teraz...
No do łóżka, do budy.
Yy, czekajcie.
O, klatę ubrali, ty, zawodnicy do diabła.
Ej, czekaj, poczekasz tutaj chwilę na kanale? Yy, bo...
Nie.
Ale muszę się na chwilę rozłączyć i zrekrutować takiego skibidi toileta.
Mhm.
Dobra, nieważne.
Ty, ziomek ma, ma topki.
Ej, a ty jaki masz klan? W jakim ty jesteś klanie?
Domek.
Zostanie. Yy, czemu?
Ale szukam klanu też.
Siema, jakie itki? Jak coś to... Yy, ja teraz nie piszę z mojego głównego.
Bo piesek.
Napisz mu, że mam nick Ryżyki, ty niech mi przeleje już.
Przecież jakbym Kubikso, ty piesku mój pokorniaku, jakbym miał takiego seta jak ty.
Jakie itki?
No kurwa, nie dwa V V, nie.
Trzy.
Pies. Matka cię aż tak nie kocha już? O, o, zawodnik do diabła. Mm, sto pięćdziesiąt na secie to coś, to ja kocham.
Nie wiem, o co chodzi. Yy, czekaj. Ja tutaj załatwiam teraz biznes ogólnie. Yy,
Przecież możesz go rekrutować na tym kanale. Ja przecież nic nie będę robił.
ta. Ja tam... Weź tutaj chwilę poczekaj, ja zrekrutuję.
Ja, ja widzę, siema, pa.
Nie, nie rozłączaj się. Aha, no i się rozłączył. Jak coś to ja gadam na Discordzie N jeden M C nad tym.
Cześć.
No, jednak się nie rozłączyłeś.
Chcesz się poruchać w dupę?
Jej. Jej.
Naprawdę, naprawdę chcesz? W końcu pierwszy gracz, który chciał się poruchać.
Czekaj.
Zawodnik do diabła. Mm.
Czekaj, na chwilę się wyciszę i ciebie wyciszę, bo taka ważna informacja.
Mm, mm, mm.
Ogólnie to nie wiem, o co chodzi, że napisz mu. Jak coś to Young Podłoga Bobix, to, to jestem ja, tylko po prostu nie mogę z głównego konta pisać, bo ja straciłem. Nie wiem, jakim cudem robię live, ale tak średnio mnie to teraz obchodzi.
Yy, odci odciszę się, włączam pełne okno i idę grać. Dobra, mm, idę grać, teraz się tak zacznę pocić, że topka ode mnie będzie orać.
A nie jeden.
Ta, na jeden.
Chciałbym to zobaczyć.
No to szukamy jakiejś topki i klepię ją. Yy, czekaj.
Ja ci mogę takiego jednego kolegę dać, a, a, e, tego topkę wykopanych bloków.
No topkę wykopanych bloków to ja mogę jeszcze dzisiaj wbić, jak mi się zachce.
Mhm. Kilka miliardów bloków chyba tam jest do skopania, czy ile, nie wiem dokładnie.
No serio? A ja mam, ja, ja ci zaraz powiem, ile ja mam. Piesku. Aj, dobra. Kurde, czekaj, zaraz ten. Nie wiem, jestem taki nieogarnięty w te weby. Jak ja le ledwo co stawiam weby. Chodź, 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 chodź. Trafiony, zatopiony.
Wykorzystuję chwilę nieuwagi. Ej no, piesku, nie oraj. O, jakie auto, autoweby.
Yy, gdzie ty jesteś? Chodź, czekaj.
Niebieski piesek u góry.
Niebieski piasek u góry. I co ty tam robisz? Ciekawe.
Ała, ała, cheater, cheater, cheateruje mnie. Yy, gracz mnie cheateruje, próbuje mnie.
Cheater, yy, cheater, cheateruje. Cheater, cheateruje.
On mnie gwałci, on mnie gwałci, on mnie gwałci, ratuj, on mnie chce wyruchać. Nie, nie chcę umierać.
Nie, ch nie chcę zdychać.
Nie chcę być gwałcony, proszę cię, nie.
Czekaj, a ty tutaj...
Chroń mnie. Uważaj, nie wchodź tutaj, bo ja to żartuję z ciebie, ale to naprawdę jest cheater.
Yy, kurde, czekaj. Ja se popatrzę.
Ty chyba cheatersko... Ty, chyba cheaterowi się łeby skończyły.
Kurde, ty w jego auto łeb nie zadziała.
Lub też i nie. O, mam laga, mam laga, mam laga, mam laga, mam laga, mam laga.
No to chyba zdychasz, co nie?
Kto wbił?
Nie wiem, ale się od razu rozłączył.
Nie. Na szczęście nie.
Yy, czekaj chwilę, bo muszę ziomka zrekrutować. Please, nie rozłączaj się. Siema, Skibidi Toilecie.
Cześć.
Jakie masz, yy, jak ogólnie mówię ci, zauważyłeś, że ten klan jest nowy pewnie, co nie?
Co?
Zauważyłeś, że ten klan jest nowy, czy nie?
No, widzę.
No to no właśnie zauważ to, więc weź to pod uwagę, że ten klan nie wiem ile istnieje, ale jak na to, że, yy, że te, jestem w tym klanie od dziesięciu minut, tu rekrutuję tyle osób, no to weź to pod uwagę, yy, że dobrze rekrutuję.
No.
Yy, number dwa.
No.
Yy, set ranking, yy, ogarnia, czy ogarnia i aktywność.
Ogarniam, możemy się nawet pobić zaraz, nie wiem gdzie.
Chcesz iść duela?
Na jakim serwer.
Możesz wybrać duela jakiegoś fajnego.
Mogę.
Czekaj, bo zabiłem typa jakiegoś trzydziestkę pokornego. No nie, że ci po co na trzydziestkę, bo to nie wypada na trzydziestkę, bo to są takie ity, że do wyrzucenia, ale po prostu chcę mieć rangę.
Nie, dobra, jakby ja tam, mnie to w sumie nie interesuje, na kogo się pocisz. Czekaj, ja dam paru osobom takie rangi.
Rozumiesz, że
No muszę ci nadać rangę oczywiście. O, jak widzę, to ty masz paru moich kolegów w znajomych.
nie!
Czekaj.
Proszę, kurwa, odleciał? No i odleciał.
Jeden z pierwszych członków, dam ci taką rangę. Jeden z pierwszych członków.
Daj mi rangę, kozak.
A w sumie racja, czekaj, zmienię tą rangę i nazwę ją Kozak.
No, kurde.
Mm, trochę racja. Kozak, czerwona ranga. Y, dobra, kozak. No dobra. Y, ja tam bym, czekaj. Mu trzeba...
A jak masz na... E, ile masz lat?
jedenaście.
O, czekaj.
Ogólnie prowadzę live'a jak coś, żeby nie było. Z N jeden M C.
Co? A gdzie mam prowadzić?
Na YouTubie.
A jaki tego?
Co, jak się nazywam?
Aha, dobra.
Nie wnikaj w to.
Mhm.
Helper, dobra. E, Czekaj, jakiś ziomek. Nie. Serwer. Flora. Klan Flora, czekaj. Klan info Flora? Flora. E, czekaj, bo tu już... Co to za N N? To ten ziomek. E... E, do, ogólnie e, my dodajemy do klanu bardziej po to, żeby ten klan miał aktywność, więc od razu mów, ile dziennie możesz poświęcić na klan.
Nie wiem. Zależy.
E, w taki w sobotę?
Nie wiem, z osiem godzin. E, mniej trochę, sorry. Z pięć.
No a w taki dzień normalny jak dzisiaj? Czy jutro? Czy wczoraj?
Nie wiem. Dzisiaj gram już sześć, pięć godzin.
To nawet git aktywność. E, a, a też ten. E, ten, czekaj, czekaj, czekaj. E,
Nie, nie do beczki. No.
Yy, czekaj, bo ja mam jakąś demencję normalnie. Mnie coś zaraz walnie, nie wiem. Jestem jakiś zde- ja jestem jakiś zdemencjały, ja mam... Ja mam problem z pamięcią. Jakiś, nie wiem co. O kurde! A nie, nieważne. Yy, dobra.
Nie no kurde, do beczki wpadłem, to powiem chyba.
Yy, gdzie jesteś? Gdzie jesteś?
Albo? Albo czekaj, bo się wyku... Idę na górę, tylko... Aha, aha, jakie słabiaki. Ja, no, ja nie, może nie.
Dobra, yy, to yy, czekaj.
Mam nadzieję, że nie.
Klan zap zaproś. Jak ja pewnie...
Jak mnie ktoś wyrzuci z tej beczki, zabiję. Masz farta, cebula. Z miałem łyba. Dobra, chyba uciekłem z primo. Jakby dwóm. A trzeci wyrzucam. Ja nie mam siłki, więc się nie opłaca.
O ty, jak ktoś mi zabrał killa. Czekaj, yy...
Dobra, ej, zaraz wrócę, zaraz wrócę. Z dwu na chwilę.
Dobra. I ogólnie jak widzicie, ja też rekrutuję do klanu. Nią, nią, nią. Yy... Czekajcie, patrzcie, osiągnięcia i teraz coś dostałem chyba. Znaczy legenda głosi, że coś dostałem. Jakiś booster zabójstw? A teraz robię na jakiś booster i jedynkę, wykonałeś te dwa zadania. No i skibidi, skibidi. E, mało coś. Nie mów, że mi znikło. Uff, kurde. Myślałem, że zbagowałem, to i mi znikło. Czekajcie, ja popatrzę, czy może ktoś mnie jeszcze dodał. A, Clear M C czy co? D C Clear M C. Jeszcze może się okaże, że on ma admina na Clear M C. Sprawdzam. Ma, ma on jakiś taki...
Ej, jaki ty masz ten nick na live'ie? To sobie wpiszę i zobaczę.
Young, podł- Young podłoga Bobix. Czekaj, ale pewnie mnie nie zna.
Jak?
Young podłoga Bobix.
Ju, podłoga. O, Babeks. Czekaj, napisz na czacie tego po prostu Discorda. Będzie lepiej.
No.
Bo ja jestem głuchy jakiś.
Ale dis, ale co chcesz wiedzieć? Nick w Minecrafcie?
Twój nick z, e, z live'a. Z live'a.
A, y, Bobby, Bobix, no, tak, jak, tak samo jak na Discordzie jak coś. Y, czekaj.
Dobra. To jak na Discordzie, to ja sobie wpiszę. Obiekt. Dobra, zaraz wrócę jak coś.
Nie. Jednak stąd spadam. Ojejciu, coś zawiodło. Ale że nikt mi hita nie walnął? To grubo. Wojna trzydzieści piątek. To ciekawie, bo się wkleja, ktoś będzie dodać. Aha! <laughs> Widzicie? Weźcie to nagrajcie i wyślijcie administracji. Zgłoście tego ziomka, co se chodzi przez łeby. Chciałbym sobie mógł go klepać, a on i tak mi ucieknie. E, ten my friends. D C. N. Ej, to chcesz do klanu, czy nie?